O nie, nie, moja rodzina zajmuje się winiarstwem od 4 pokoleń.
Ta, z tego co widać z marnym skutkiem. I to właśnie dlatego to mnie, a nie jemu powinien pan sprzedać Belgard.
<clears throat> Jako urzędnik działam w imieniu księstwa, a Belgard jest teraz własnością Skarbu Państwa. Osobistym życzeniem ministra skarbu jest, aby Belgard trafiła w ręce odpowiedzialnego zarządcy. A o ile mi wiadomo, oboje macie problemy w swoich posiadłościach. Zatem dopóki się z nimi nie uporacie, o sprzedaży Belgard nie może być mowy.
No i co? Zadowolony jesteś? Wszystko przez ciebie.
Przeze mnie jesteś obłąkana, dziewczyno. Ludzie, ludziska, słuchajcie! Ogłasza się, że Matylda de Vermentino to przeklęta wariatka!
Nie wygląda mi na przeklętą. Raczej na bardzo, bardzo wściekłą. Musiałeś jej się nieźle narazić.
Ta? <laughs> A ty co za jeden? Znawca kobiet?
Nie, jestem Wiedźminem. Ale do tego, żeby rozpoznać wściekłość, znawcy nie potrzeba.
<laughs> Racja. Dobrze prawisz, bracie. Zaraz, mówisz, że jesteś Wiedźminem? A nie szukasz może pracy? Bo widzisz, sprawa jest taka, że chcę kupić winnicę Belgard, ale ten urzędniczyna jej nie sprzeda, dopóki będę miał problemy u siebie w koronacie.
To zależy. Przede wszystkim od rodzaju problemów.
Ach, generalnie nie jest dobrze. W zielniku zalęgły się jakieś potwory. Mój nadzorca zaginął razem z całym transportem wina. Ktoś porwał zielarkę.
Sporo tych nieszczęść jak na jedną winnicę.
Moim zdaniem to sprawka tej małej. Matyldy znaczy. Ma słodką buźkę, ale charakterek diablicy. No to jak? Pomożesz mi?
Mógłbym się tym zająć, ale nie za darmo.
Ma się rozumieć. Jaka jest twoja stawka? O, nie mógłbyś trochę spuścić?
O, nie mógłbyś trochę spuścić? O, nie mógłbyś trochę spuścić? O, nie mógłbyś trochę spuścić? O, brzmi uczciwie.
Brzmi jak robota dla Wiedźmina. Dobrze, pomogę ci.
Dziękuję. <laughs> Jestem naprawdę wdzięczny. Moja winnica leży na wschód stąd. Na pewno trafisz. A teraz wybacz, ale muszę pogadać z urzędnikiem. Może coś jeszcze wskuram?
Psst. Jesteś Wiedźminem, prawda? Słyszałam, jak rozmawiałeś z tym durniem Liamem. <laughs> Koszmarny typ. Tacy są najgorsi. Zawadiackie spojrzenie, gęba jak u elfiego półboga, a w sercu sama podłość. Zresztą nieważne. Zaczepiłam cię, bo tak się składa, że też chcę kupić Belgard, ale w mojej winnicy Vermentino nie dzieje się ostatnio najlepiej.
Co za niezwykły zbieg okoliczności.
Żaden tam zbieg okoliczności. Po prostu jestem pewna, że to Liam podkłada mi świnie. W tajemniczych okolicznościach zaginęli moi pracownicy. Bednarz i Kowal. Na przecince zalęgły się jakieś krwiożercze rośliny. Na Pawim Stoku też jest jakoś niespokojnie. Ech, mogłabym długo wymieniać. Ale rzecz w tym, że jeśli nie uporam się z problemami w Vermentino, nie mam najmniejszych szans na odkupienie Belgardu. Mógłbyś mi pomóc w pierwszej kolejności? Płacę więcej niż Liam. No dobrze, niech będzie.
Mogę ci pomóc. Albo chociaż spróbować.
Wspaniale. Nawet nie wiesz, ile to dla mnie znaczy. Moja winnica jest na zachód stąd. Gdybyś mnie szukał, będę tutaj. Muszę dopilnować, żeby Liam nie wykręcił mi jakiegoś numeru za plecami.
Jasne. Bywaj.
Zejdź mi z oczu. Oczu nie zamydlisz, Wiedźminie. Widzę, żeś zabija. O nie, nie! Moja rodzina zajmuje się winiarstwem od 4 pokoleń.
Ta, z tego co widać z marnym skutkiem. I to właśnie dlatego to mnie, a nie jemu powinien pan sprzedać Belgard.
<clears throat> Jako urzędnik działam w imieniu księstwa, a Belgard jest teraz własnością Skarbu Państwa. Osobistym życzeniem ministra skarbu jest, aby Belgard trafiła w ręce odpowiedzialnego zarządcy. A o ile mi wiadomo, oboje macie problemy w swoich posiadłościach. Zatem dopóki się z nimi nie uporacie, o sprzedaży Belgard nie może być mowy.
Ta winnica, Belgard, czemu jest taka cenna?
Ech, od razu widać, że nie jesteś stąd. Zanim hrabia Crespi nie został zamordowany przez bestię, Belgard należała właśnie do niego. Jako majętny i wpływowy człowiek doprowadził ją do rozkwitu. Sprowadził rzadkie gatunki winorośli. Zatrudnił wykwalifikowanych pracowników. Nie wdając się w zbędne szczegóły, połączenie Belgardu z którąkolwiek inną winnicą to gotowy przepis na sukces.
Znalazłem dowody na to, że kłopoty Koronaty i Vermentino były przez kogoś inspirowane. Za wszystkim stoi niejaki hrabia Crespi.
Co? Crespi? Właściciel Belgardu? To niemożliwe.
Tu jest wszystko napisane. Proszę.
Rzeczywiście miał motyw. Zdawał sobie sprawę, że jeśli Vermentino i Coronata połączą siły, jego winnica nie ma żadnych szans.
Dlatego postanowił was skłócić. Skutecznie. Ale jego plan nie wypalił do końca, bo dopadła go bestia.
Niebywałe. Znaczy, że to nie Liam?
O, a ja przez cały czas byłem pewien, że to sprawka Matyldy.
<clears throat> W świetle nowych dowodów najuczciwiej byłoby, gdyby Belgard przeszedł pod kierownictwo obu pokrzywdzonych stron.
Zaraz, zaraz, czy ja dobrze rozumiem? Sugeruje nam pan współpracę?
Tak, to najlepsze wyjście. Zresztą z biznesowego punktu widzenia również.
<clears throat> Nie wierzę, że to mówię, ale on ma rację. Chyba pora zakopać topór wojenny.
A w sumie co trzy winnice to nie jedna. Faktycznie możemy na tym zyskać. Niech będzie.
To jeszcze nie wszystko. Rozwiązałem problemy w waszych winnicach. Znowu mogą funkcjonować normalnie.
Doskonała wiadomość. Dobrze wiedzieć, że zatrudnili państwo profesjonalistę. Szczególnie, że jego pomoc może się jeszcze przydać. Ale nie uprzedzajmy faktów. Zapraszam za mną. Pora obejrzeć Belgard.
Wiedźminie, chodź z nami. Coś tak czuję, że to nie koniec zleceń, jakie dla ciebie mamy.
No dobra, chodźmy.
<clears throat> Nie bez kozery chciałem oddać Belgard w ręce osoby zaradnej. Tak się składa, że od śmierci poprzednich właścicieli winnic doniesiono mi o przypadkach śmierci wśród robotników, jak również o potworach grasujących w okolicy. Zanim ktokolwiek się tu zadomowi, będzie musiał uporać się z tymi nieprzychylnościami. Takie jest życzenie ministra.
Zdaje się, że znowu będę miał co robić.
Jeśli tylko się zgodzisz, chętnie przyjmiemy twoją pomoc.
Mogę pomóc, ale nie pracuję za darmo.
A nie dałoby się może trochę taniej? Dobrze, mamy umowę.
W zasadzie to już się zgodziłem.
Och, kamień z serca. Zapewniam cię, że nagroda na pewno cię nie minie.
Biorę się do roboty.
Proszę nie przeszkadzać, jestem zajęty.
Uporałem się z problemami Belgardu. Winnica znowu może działać tak, jak wcześniej.
Doskonale. A zatem, tym razem już oficjalnie, na mocy danego mi urzędu, przekazuję państwu prawa do winnicy Belgard. Ufam, że będą państwo nią dobrze zarządzać.
Wspaniale. Ach, już czuję zapach dojrzewających w słońcu winogron.
Nie zapomnimy tego, co dla nas zrobiłeś. Proszę, oto nagroda.
Ale to nie wszystko. Odwiedź nas za jakiś czas. Będziemy mieli dla ciebie niespodziankę.
Nie omieszkam. Bywajcie.
O, żeś Hanzę Cystusa Czteropalcego pogonił? Masz moje poważanie.
Dupę jeża.
Pozwól! Mamy coś dla ciebie. To zajmie tylko chwilę, obiecuję.
Postradać dobre imię. Pogromca Hanzy, szpaka Stragena!
To ty go księżna pani z północy wezwała.
O, Wiedźmin, witaj! Miło, że wpadłeś. Mamy z Matyldą małą niespodziankę dla ciebie.
Widzę, że dogadujecie się coraz lepiej.
Fakt. Kiedy się okazało, że w sumie nie mamy się o co kłócić, zrobiło się całkiem miło.
I trochę pikantnie.
I bardzo romantycznie.
Rozumiem. Nie musicie nic więcej mówić. Cieszę się, że dobrze się wam układa. Co to za niespodzianka? Macie jakieś potwory do ubicia?
Nie, to coś znacznie przyjemniejszego.
Wyprodukowaliśmy wino, które zdaniem najlepszych sommelierów ma szansę zdetronizować Est-Est.
Wiedźminie, to tobie zawdzięczamy ten sukces, więc jeśli się zgodzisz,
Chcielibyśmy mu nadać twoje imię.
to jak mamy je nazwać?
Niech będzie. Geralt z Rivii.
Geralt de Rivia. Idealnie.
No to może rzeźnik z Blaviken.
Mocna nazwa. Podoba mi się.
A co mi tam? Biały wilk.
Dzikie i z charakterem. Pasuje idealnie.
Jeśli się zgodzisz, co jakiś czas przyślemy ci kilka butelek do domu.
Jestem zaszczycony. Dziękuję.
Nie, to my dziękujemy. Bądź zdrów, Wiedźminie.
Dupę jeża.
Jaśnie panie, przybył transport wina z winnicy Belgard. Z serdecznymi pozdrowieniami od państwa Liama i Matyldy. Kazałem już rozładować beczki. Są w piwnicy na prawo od wejścia.
Dzięki. Zajrzę tam w wolnej chwili.
Doskonale. Kolejnej dostawy spodziewamy się za 5 dni.
Dziękuję. Muszę wracać do swoich spraw. Do zobaczenia niebawem.